Raz na 2 tygodnie można pościelić łóżko, żeby nagrać dla Was film, prawda? Witajcie w kolejnym odcinku, ja jestem Lena i dzisiaj będą kredki Prismacolor i kolorowanka Olsikowej. Powiecie Lena, ale Olsikowa nawet nie ma już sklepu. Nie ma, cóż, trudno. Ja jestem jak zwykle spóźniona przez moją deprę, jestem spóźniona z połową mojego życia, więc systematycznie staram się naprawiać <laughs> błędy przeszłości. I stronę z tej kolorowanki zaczęłam kolorować już bardzo dawno temu, kiedy właśnie dostałam kredki Prismacolor do testów od sklepu ArtShock, za co serdecznie dziękuję. I jeżeli chcecie kupić kredki Prismacolor, bo spodobają Wam się po tym filmie lub od dawna chcecie je kupić, to zachęcam Was, żebyście kupili je właśnie w tym sklepie, będzie nam niezmiernie miło. A teraz już przechodzimy do testu. Test to może trochę za dużo powiedziane, powiem Wam po prostu o moich wrażeniach podczas używania tych kredek. I po pierwsze muszę powiedzieć, że byłam zaintrygowana, miałam bardzo duże oczekiwania wobec tych kredek i jakby część z nich się sprawdziła, chociaż dla mnie nadal jest to trochę love-hate relationship i już Wam tłumaczę dlaczego. Do tej pory stworzyłam dwie prace przy użyciu tych kredek. Jedna z nich to był portret Lilith z cinematiku do Diablo 4. Jeśli go nie widzieliście, to zapraszam, karta jest na górze do tego filmu. I druga praca to jest właśnie strona z tej kolorowanki. Kredki są mega dobrze napigmentowane i pięknie się ze sobą blendują, ale trzeba jednak pracować nimi nieco inaczej niż zazwyczaj pracuje się kredkami ołówkowymi, dlatego muszę powiedzieć, że jeżeli chcecie zacząć z Prismacolorami, to nawet jeżeli już rysowaliście kredkami ołówkowymi, to prawdopodobnie będziecie musieli się trochę nauczyć tego od początku, bo mają bardzo specyficzny rdzeń, bardzo miękki, bardzo masełkowy. I jeżeli ktoś lubi na przykład pastele olejne, to na pewno będzie to dla niego duży plus, ale jeśli nie lubicie pracować miękkimi kredkami, to wtedy prizmy z pewnością nie są dla Was. Jest też chyba jeszcze druga seria, z tego co pamiętam. Ja chciałam mieć właśnie tą, ale coś mi świta, że jest jeszcze seria z nieco twardszym rdzeniem. W każdym razie te, które mam ja, które dostałam do testów, mają miękki rdzeń, bardzo, bardzo miękki. Trzeba je bardzo często temperować, jeżeli chcecie kolorować detale szczególnie, to trzeba je naprawdę często temperować, żeby ten szpic był zawsze bardzo dobrze zaostrzony, co może być dla niektórych nieco uciążliwe. Mam paletę 72 kolorów i to jest bardzo fajna paleta. Muszę powiedzieć, że kolory są bardzo dobrze dobrane i nie miałam problemu, miałam problem chyba tylko z błękitem. Zabrakło mi jednego odcienia błękitu, żeby uzyskać jakieś takie przejście tonalne, sensowne przejście tonalne w obszarze chmur. Ale nawet jeżeli mamy ten ciemniejszy błękit i biały, to jesteśmy w stanie gdzieś tam dopracować to na tyle, że to przejście nie jest bardzo widoczne, ale faktycznie jeżeli mamy oczywiście bardziej zbliżone do siebie odcienie, to przejście kolorystyczne będzie mniej zauważalne i kredki lepiej się ze sobą zblendują.
Nawet jeżeli mamy do czynienia z kolorami przeciwstawnymi, z kolorami, które się do siebie bardzo różnią w palecie, to mimo wszystko jesteśmy w stanie Prismacolory dość dobrze zblendować i uważam to za duży plus, bo no tak naprawdę nie potrzebujemy wielu kolorów kredek, żeby stworzyć naprawdę ładny rysunek, co jest dużą zaletą, szczególnie że kredki nie należą do tanich. Kredki nie należą do tanich głównie dlatego, że są importowane, z tego co pamiętam ze Stanów Zjednoczonych, poprawcie mnie, <laughs> jeśli teraz bzdurzę, ale na pewno są importowane, więc są drogie i są słabo dostępne w Polsce. Z tego co wiem, to mają je 2 albo 3 sklepy w tym momencie, także no, wybór jest niewielki, <laughs> ale na szczęście są. Wiem też, że niektórzy zamawiają nie z AliExpress, tylko z Amazona chyba. Z Amazona niektórzy zamawiają Prismacolory, ale zdarzało się, że niektórzy narzekali, że podobno dostali jakieś podróbki Prismacolor, więc nie wiem, nie będę Was zachęcać, bo zdania są podzielone, więc ja jednak postawiłabym na jakiś sklep plastyczny po prostu, który dysponuje Prismacolor, jeżeli chcielibyście sobie te kredki kupić. Moje ogólne wrażenia podczas użytkowania tych kredek są bardzo pozytywne, ale używać ciężko, może to nie jest dobre słowo, ale faktycznie nieco z trudem przyszła mi nauka posługiwania się nimi, głównie z tego powodu, że są właśnie bardzo miękkie i zostawiają bardzo dużo pigmentu na kartce. Więc trzeba działać naprawdę delikatnie, żeby sobie nie zepsuć rysunku. Jeżeli na przykład nie odtwarzamy czegoś, tylko rysujemy z głowy, to naprawdę trzeba uważać, bo jedna <laughs> kreska nie w tym miejscu, co trzeba, i możemy się pożegnać po prostu z takim pomysłem, że wybijemy ten kolor, chociaż faktycznie muszę przyznać, że biała kredka Prismacolor no czyni cuda. Czyni cuda, ale <laughs> nie wybije nam, nie wiem, na przykład czarnego z kartki, tak? Jeżeli założymy mocno kolor na kartkę, to czerni czy granatu nie wybije do białego raczej, chociaż to pewnie też zależy od papieru. Tutaj w tym przypadku mamy bardzo gładki, twardy papier, więc teoretycznie taki, który najlepiej się nadaje właśnie do tego rodzaju kredek. No i faktycznie ta biel jest w stanie dość mocno wybić te ciemne kolory, ale nie aż do bieli, dlatego mimo wszystko uważajcie. Jeżeli właśnie nie macie konkretnego wzorca, z którego rysujecie, to kolory trzeba nakładać delikatnie, żeby sobie nie zepsuć efektu końcowego, bo ciężko będzie to później wymazać, czy naprawić, czy zakolorować inną kredką, tak żeby zmienić ten odcień, więc no, ostrożność jest wskazana. I no to, co jeszcze muszę powiedzieć, to to, że to są kredki inne niż wszystkie i to jest zaleta i to jest zarazem wada, bo tak jak wspomniałam, będziecie musieli się uczyć rysować kredkami jeszcze raz niejako.
Co jest w sumie spoko. Ja, jak wiecie zresztą, lubię testować nowe przybory plastyczne i to z pewnością była dla mnie nowość, zwłaszcza że ja nie siedzę mocno w kredkach, chociaż właściwie teraz już trochę bardziej niż rok czy 2 lata temu, kiedy zaczynałam z kredkami tak naprawdę, bo nigdy nie były moim głównym medium. Zawsze wolałam, jeśli już, to akwarele plus markery, czy po prostu line art. Kredki gdzieś tam trochę omijałam. Zupełnie niepotrzebnie, bo w tym momencie uwielbiam po prostu efekt łączonej akwareli z kredką. I bardzo dużo pracuję w ogóle kredkami Polychromos Faber-Castell. One są gdzieś tam w takiej średniej miękkości, żebym tak powiedziała. Są średnio miękkie i myślę, że bardziej uniwersalne. Natomiast jeżeli zależy Wam na takim mega nasyconym efekcie, na gładkich przejściach i na świetnej <laughs> zabawie przy pracy kredkami i na tym, żeby nauczyć się czegoś nowego, no to z pewnością musicie właśnie przetestować kredki Prismacolor, bo tak jak powiedziałam, to jest wrażenie zupełnie inne od wszystkich innych kredek. Podobno, żeby teraz Was nie okłamać, czy to były Caran d'Ache Luminance? Chyba tak. Podobno one są też miękkie, ale nie, szczerze nie będę Was teraz oszukiwać, bo już dokładnie nie pamiętam, które to były kredki z tych właśnie z górnej półki, które są porównywalne do Prismacolor, jeśli chodzi o miękkość. W każdym razie Prismacolor są na pewno jedne z najbardziej miękkich kredek na rynku i z samego tego faktu warto by było, jeżeli jesteście ciekawi, ja kupiłam sobie na początku na przykład 3 sztuki, 3 albo 4, 4 chyba, to były kolory podstawowe i biel, żeby zobaczyć właśnie, jak się nimi pracuje i no byłam do tego stopnia gdzieś tam zaintrygowana, że faktycznie skorzystałam z tej oferty przetestowania tego dużego zestawu i jestem z nich zadowolona. Jeśli chodzi o minusy, to tak naprawdę to, co powiedziałam, dla niektórych może być minusem, czyli to, że kredki są bardzo miękkie, ale z pewnością jedynym takim prawdziwym minusem tych kredek jest to, że się bardzo szybko zużywają. No niestety. Miękki rdzeń równa się bardzo duże zużycie, szczególnie że musimy tę kredkę często temperować, jeżeli chcemy rysować detal, szczególnie wtedy. Także zużycie jest duże, kredki nie są tanie, więc to na pewno dla wielu z Was może być minusem. Wypadałoby jeszcze powiedzieć parę słów o tej kolorowance, ale <laughs> właściwie nie ma już sensu. Mi jest przykro, głupio mi jest przede wszystkim, że ze względu na moją chorobę nie byłam w stanie wywiązać się z wielu takich, no nie tyle zobowiązań, bo Ola wysłała mi tą kolorowankę nie z taką myślą, że Lena, musisz nagrać film o mojej kolorowance. No nie! Wysłała mi po prostu jako znajomej gdzieś tam, oczywiście do recenzji, jeżeli będę miała ochotę Ale ta kolorowanka mi się podoba i naprawdę są fajne ilustracje, kurczę, i jest mi głupio, że pokazuję Wam ją dopiero teraz, kiedy no, sklepu już nie ma, ale <laughs> mam nadzieję, że Oli spodoba się ta strona, na pewno jej wyślę też zdjęcie, żeby sobie zobaczyła. Mi się ta strona kolorowanki bardzo podoba. Bardzo mi się podoba paleta kolorystyczna, co zapewne wiecie, bo jest to jedno z moich ulubionych połączeń kolorystycznych. Właśnie ostatnio do palety Cmyk dodałam brązy i teraz jest to moja ulubiona zdecydowanie paleta. Ja w ogóle bardzo lubię takie właśnie kontrastowe mega połączenia. I ta ilustracja przez to, że jest taka multikolorowa i jest dużo kontrastów, wydaje mi się taka bardziej magiczna. I właśnie na takim efekcie mi zależało, żeby była taka mega nasycona i żeby to wyglądało trochę jak właśnie taka kraina baśniowa jakaś, <laughs> co zresztą gdzieś tam koresponduje z treścią historii w kolorowance. No i tyle, no co, szkoda, że dopiero teraz, fajnie, że w ogóle <laughs> się pojawiła ta strona Prismami. Na pewno jeszcze stworzę nie jedną pracę, więc czekajcie z niecierpliwością. Na dole macie link do mojego bloga, bo jeśli ktoś z Was jeszcze nie wie, to mam bloga i nawet pojawią się tam artykuły. Piszemy je razem z Igorem. Jak nie znacie Igora, to Instagram Shiyumi na dole w opisie tego filmu. Tak samo jak link do bloga i wszystkie inne linki, których potrzebujecie. I oczywiście link do sklepu ArtShock, gdzie możecie dostać kredki Prismacolor Premier, <laughs> bo są różne, są też z Color, no ale generalnie to wszystko możecie sobie zobaczyć na stronie sklepu. A my widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Tu możecie zasubskrybować mój kanał, a tu macie playlistę z innymi filmami. Jeśli ich jeszcze nie widzieliście, to polecam je sobie obejrzeć. I do zobaczenia. Pa!